<laughs> Rzeźba, która szczy. <laughs> Czajcie to. Normalnie zrobili rzeźbę, która trzyma małego i leje, no. O, jeszcze gołą dupę ma. <laughs> Hit sezonu. <laughs> Już mi się humor poprawił. Wziąłem parę euro i podjechałem pociągiem do Lahti. I tak wam muszę powiedzieć z obserwacji, że ten fiński naród <clears throat> to podbija europejskie statystyki względem wzrostu i wagi. Nie widziałem nikogo takiego rodowitego Fina, który byłby niższy ode mnie, a ja mam metr siedemdziesiąt. I wszyscy grubi, wszyscy. Dosłownie od, od dzieciaka do, do, do jakiejś staruszki. Wszystko grube towarzystwo. O ile to drugie rozumiem, bo tutaj jest zimno i trzeba jeść. O tyle jak do cholery oni tak rosną, jak mają niedobory witaminy D i muszą ją w zimie suplementować. No jak? Ale chyba genetyka zrobiła swoje. Ale jeszcze jedno muszę wam powiedzieć, że młode dziewczyny, tak koło dwudziestki, to się potrafią takie trafić, że wow. Ale tylko bar- bardzo rzadko takie widuję, takie super, nie? Ale jak już są, to już super modelka na wypasie, nie? Totalnie mi się to miasto nie podoba. Ceny w Finlandii mi się też nie podobają. I ogólnie to yy, lecę do Szwecji, stąd spieprzam. Dziś gdzieś, yy, gdzieś nocleg za miastem, gdzieś. Jeszcze nie wiem gdzie, ale tak, Finlandię opuszczam. Jedno, że tutaj są tylko lasy i jeziorka. W sumie w całej Skandynawii tak jest. Podobno. Ale no nawet te miasta nie są jakieś takie, że, że mi się jakoś specjalnie zachwycał. No, zachwycał. No to, to Lahti to wygląda jak Bułgaria na przedmieściach albo Warna. No to jest po prostu jakaś tragedia. Co z tego, że mają jakieś nowe bloki, jak całe centrum jest tak obdrapane, że to się w głowie nie mieści.
Niby bogaty naród. Niby. Bo jak się kupi, kupuje piwo po siedem euro, no to naród musi być bogaty. Ale po prostu mieszkają miejscami w takich warunkach, jak tam widziałem w centrum, że oj, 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 jeszcze trochę. No to tu już obstałem lata dziewięćdziesiąte i po remoncie na dodatek. O, jeszcze mrzy. <laughs> Dobra, idę. <laughs> Trzy miasta, które mnie wykończyły. Bialystok, Tallinn i e, Helsinki. A jeszcze to. Na razie tylko butowania to naprawdę mogłoby tak trochę to butowanie wyluzować, nie? Bo już czuję, że moje nogi ledwo dają radę. Jeszcze chyba dwa i osiem kilometra, coś takiego do jakiegoś centrum handlowego, sklepu, nie wiadomo co. E, tam się pójdę umyć. Popiorę się, o ile to jest centrum handlowe i o ile będzie otwarte. Trochę dalej, y, za takimi rondami jest jakieś jeziorko, to tam pewnie będę kimał, nie? Chyba że mi się butowanie znudzi, to może gdzieś po, po drodze znajdę jakieś miejsce. Pogoda skandynawska, <laughs> jak widać. Trochę kropi, trochę pada. Także tak, no. Ja już się umyłem. Teraz zostało tylko pranie zrobić, nie? <clears throat> Rzeźko! Umyłem się, poprałem, pomyłem. Tutaj proszę, patent z kijkiem. Jako podpora jednej części. Tutaj wpakowałem go pod konarek. Tam mi się pranie suszy na jednym sznurku. Tam mi się część prania suszy na kolejnym. Tam będę miał łeb, gdzie plecak. No, damy radę. Plandeka bardzo nisko, żeby wilgoci nie, nie nałapać. Tam woda to i energetyk to tam. Oh, bardzo, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że w nocy nie będzie padać, bo się zanosi. A, w ogóle yy, w Finlandii są te, no, niedźwiedzie, nie? Także śmiesznie.
Tam widzę jeszcze jest jakaś miejscówka po drugiej stronie. Coś tam stoi, sterczy. Nie wiem, co to jest, cholera. A, nieważne. Oj, piękna sprawa. Tak sobie leżeć, nic nie musieć. Tam jest miejsce na ognisko, ale za późno zobaczyłem, bo mi się gdzieś tam rozbił. No. O, ja już w hamaczku. Na razie odpoczywam, ale zaraz idę spać, bo jest już godzina gdzieś... Czekajcie chwilę. Dziesiąta za piętnaście. Tak koło północy zrobi się tak ciemnawo, ale tak nie do końca. Dzień dobry. O, w ten ciepły poranek. Po zimnej nocy. Cały wieczór wiało, plandeka latała jak pojebana. O właśnie. A w nocy przestała wiać, tylko po prostu temperatura spadła tak, że ja jebie. Wędziło od dołu nawet przez karimatę, nie? Także śmieszne. Plan na dziś to się dostać jak najdalej na północ. Gdzieś w kierunku Oulu albo jeszcze dalej w stronę Szwecji. No. Także będziemy coś działać zaraz. Wstanę, ogarnę się i spadam. Zbieram się, idę na wylot i cisnę. E, spotkałem tutaj obok na takiej plaży Ukraińca, ryby łowi. Mówię, skąd jesteś? Z Zakarpacia. Można na drugim końcu świata się spotkać? Można. Dobra, teraz żebym tylko drogi nie pogubił. Ale będę szedł uczęszczaną ścieżką, to gdzieś dojdę. Zresztą wiem, w którym kierunku jest droga, więc tym bardziej. Nie będę przynajmniej cisnął naokoło, nie? Muszę znaleźć jakiś patent na ten, na te noclegi, bo karimata w śpiworze to jest średni pomysł, naprawdę. Znaczy nie w śpiworze, tylko pod śpiworem, między śpiworem a tym, nie? Hamakiem. O, w ogóle zobaczcie, co tu jest, nie? Finlandia. Zrobili kładeczki. Kurwa, szukałem tej miejscówki, czekajcie, idę zobaczyć tutaj.
Tej miejscówki dokładnie szukałem, bo chciałem na tych dechach spać, zamiast na hamaku. Kurwa. Aha, tutaj jest taki molo. No, kurde. Dobra, nieważne. Pospałem sobie w lesie przynajmniej. Tędy? Chyba tędy. Gdzieś. No. Bardzo <clears throat> mnie zastanawia, jak działa stop w Finlandii. Z tego, co znajomy mówił, to w Norwegii i Szwecji e, ludność tubylcza, że tak powiem, raczej nie bierze. Ciężko jest pojechać ze Szwedem albo z Norwegiem. I biorą, bierze przeważnie na stopa ludność napływowa. Ale damy radę. Cieszy mnie, że wczoraj się szybko wydostałem z tego, z tej ich stolicy. Bo jak zobaczyłem, ile bym musiał przejść, tylko pokręciłem głową, nie. No nie dam rady. Żeby się wydostać na wylot, musiałbym przejść trzydzieści, chyba siedem kilometrów. Na taki sensowny wylot. A na taki wylot w stylu idź na stację i pytaj, chyba z dwadzieścia. Także grubo. W ogóle wszędzie w Finlandii są góry, nie? Góry, skałki. W samych Helsinkach widziałem, jak jechałem tym pociągiem, tyle miejscówek boulderowych, że wow. Oni jakby się wzięli za sport, za wspinaczkę, to naprawdę byliby przy, przy kozacy. Przynajmniej w Baldach, bo nie wiem, jak u nich góry wyglądają. Jeszcze. Może się nie dowiem, a może się dowiem, nie wiem. Ale mają takie ładne wapienie i, i ten e, granity. No. Piaskowca też trochę jest, też widziałem po drodze. Także można do Finlandii przyjechać się wspinać. A! Na ryby też można przyjechać. E, bo się tylko załatwia pozwolenie chyba w jakimś urzędzie, które chyba nawet nic nie kosztuje. Czy tam kosztuje jakieś śmieszne grosze.
Ale można łowić bez problemu. No ja to... Bo szczerze wam powiem, żebym łowił nawet bez pozwolenia, jakbym miał teraz wędkę. Bo kto by mi tu do lasu przyszedł mnie sprawdzać? No kto? Musiałbym być ostatnio jakimś baranem, żeby mnie w lesie skontrolowali. Dobra. Jest jakiś przybytek, parking, coś. No. No i to mi się podoba. Jestem w Waksy, czy jakoś tak. To jest takie połączenie dwóch jeziorek, jedno jest tu, drugie jest tam i tam e, jest taki kanał, nie? Z mostem e, podnoszonym. No fajna miejscówka, fajna. E, co miałem mówić? A! Stop działa. Pierwsze auto, jakie się zatrzymało, to była dziewczyna w ogóle. Zdziwiłem się. Bo Finka! Żaden import. E, później zatrzymał się kierowca. Gdzieś busem jechał na jakąś robotę, nie? I mówi, jak jest po angielsku to, co robisz? Mówię, hitchhiking. Hijacking. Nie hitchhiking. I od razu beka, nie? Gość, gość tak po chwili ogarnął, co pierdol... Co powiedział. No. Mówię, jak chcesz, to cię mogę zhijackingować. <laughs> I, i śmiech, nie? E, myślałem, że ze stopem będzie gorzej, ale widzę, że daje radę, tylko trzeba trochę dłużej poczekać. Trochę. Nie ma tragedii, ale e, mogłoby być lepiej, nie? Tak rozmawiałem z tym kierowcą i się pytam, jakie to podatki macie, nie? On mówi, no jak się mało zarabia, to dziesięć procent. Jak zarabiasz powyżej iluś tam, no to już dwadzieścia procent. A jak powyżej iluś tam, to trzydzieści pięć procent. I mówi, że u nich jest tak, że jak masz gównianą robotę i płacisz te dziesięć procent, a później znajdziesz lepszą, e, to nie płacisz tak jak u nas w Polsce, że dopłacasz. Tylko płacisz przez y, pewien czas jakąś tam uśrednioną stawkę, nie? Także spoko. Bo u nas to oczywiście system nas okrada. Znajdziesz, e, zarabiasz najniższą, znajdziesz lepszą robotę, dopłacaj! Dopłacaj, bo się wzbogaciłeś. A tutaj nie. Tutaj uśredniają, żeby nie, nie dosrać człowiekowi. W ogóle darmowa opieka zdrowotna. Ceny paliw pomijam, bo można zawału dostać, jakby, jakbyście w Polsce, jakbyśmy mieli w Polsce tyle płacić. dwa i trzy euro. Diesla raz widziałem za dwa i pół. Także srogo. Oj, kurde, ja tam muszę doczłapać. Ale tandeta.
Thanks a lot. Oj, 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 oj. Thank you very much. Have a nice day. Bye. Właśnie przejechałem jakieś sto dziesięć, może sto dwadzieścia kilometrów przez nic. Dosłownie. E, lasy, jeziora i w sumie nic więcej. E, co mam wam powiedzieć? Nawet sklepu nie ma po drodze. E, że o stacjach benzynowych nie powiem. E, i tak zauważyłem, że tutaj e, coś takiego jak ziemia uprawna e, występuje rzadziej jak, e, nie wiem, kurwa, kawior w Polsce. Po prostu jest tego tak mało, że oni chyba naprawdę sprzedają to swoje zboże za grube miliony, nie? Do skupu. E, jestem w miejscowości Jamsa. E, idę coś zjeść, bo jest godzina czternasta, a ja od rana nic nie jadłem, także dziękuję, dziękuję. E, a, jeszcze jedno. E, dwa razy dziewczyny mi się zatrzymały. Tam blondyna mnie zabrała. Raz gościu. I stoję tak średnio do piętnastu minut. E, pytałem się tej klientki, czy, czy Fini jeżdżą na stopa. Mówi tak często, nie? Dotarłem do Jyväskylä. <laughs> E, miasto jak miasto, ale przypomniało mi się, że zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy. W Finlandii wszędzie, dosłownie wszędzie, w każdym sklepie, na każdej stacji benzynowej, jakby mogli, to w przedszkolach stawiali i w szkołach, i na uniwersytetach, choć też pewnie są, e, są automaty do gier. Tak jak w Polsce, tylko że tutaj nie wrzucasz pieniążka, tylko kartą płacisz. <laughs> Ekspresowy sposób na przewalenie wypłaty. <laughs> W ogóle jechałem z tym kolesiem i wypytuję się, jaka jest najwyższa góra, nie? Mówi, o tam z tysiąc sto, tysiąc dwieście. Nie pamiętam nazwy, której powiedział, bo to naprawdę ciężko spamiętać ten ich język. Ale no nieduża górka, nie? Kto by się spodziewał. Ale pytam się o największe jezioro. No to tutaj od Lahti do Jyväskylä. Ja tak myślę, myślę, ty czekaj, bo ja, ja już przejechałem ponad sto kilometrów. A jeszcze, jeszcze miałem tam ileś, nie? Jechałem cały czas wzdłuż. E, myślałem, że różnych jeziorek, a to się okazało, że to jest jedno wielkie jezioro, nie? Także e, no grube mają to jezioro tutaj w tych okolicach.
No i trasę e, ładną, widokową, nie? Bo cały czas to jeziorko gdzieś się przewija. I oto ono. Już chyba końcówka. A tutaj trasa E siedemdziesiąt pięć do Oulu. Idę na stację benzynową tam dalej. Bo tu się zaczyna autostrada. Także będzie łapanie ze stacji dzisiaj. Zobaczcie, ile tego białego ptactwa tu jest. Ewidentnie mają na co polować. Kupiłem sobie kawę, nie? Jeszcze gość mówi, e, tu jest lekka, tu jest mocna. Wziąłem tą lżejszą. Powiem wam, że takie siekiery to ja nie piłem od lat. Jeśli oni tu uważają, że to jest lekka kawa, to naprawdę. Zaraz chyba palpitacji serca zostanie. Pierdolę. A to podobno naród, który y, ma największy współczynnik y, picia kawy, nie? W sensie piją jej najwięcej w Europie. Więc jak to jest według nich lekka, to ja nie chcę myśleć, jak y, smakuje taka ciężka w domu zrobiona, nie? Pewnie Polak by wypił od razu zawał. Albo co najmniej jakaś arytmia. Uff. Ale kupiłem, wypiję. Spokojnie. Trochę tu spędzę. Ale dziadowski przystanek. <laughs> Czasem są takie sytuacje, że jedyne co pozostaje, to nam się śmiać tylko. Kierowcy jadą. Aha, pojechał. <laughs> Zjazd, nie? Na autostradę. Ciam, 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 ciam i tam jest autostrada. Ale tam już nie mogę iść, więc muszę być tu. W razie coś, no to mam gdzie się przespać, no ale nawet pod dachem, nie? No, nawet bym się nie zastanawiał. Po prostu mi się tu walnął i cześć. No i tak chyba, tak chyba się skończy y, moja przygoda na dzisiaj. No chyba, że kogoś trafię, kto będzie jechał dalej na północ. No to pojadę dalej, a jak nie, no to nie. O, cicho. A, już myślałem, że jedzie. Już myślałem, już miałem nadzieję. O. No, ale powiem wam, ta kawa naprawdę wykręca flaki, nie? Jak ktoś ma wrażliwe jelita, to taki czyścioch idzie, że wuh! To jest takie gigantyczne centrum handlowe przy osiedlu. Zaczyna się tam, przez drogę i kończy się tutaj po tej stronie autostrady, tam gdzie kawę piłem. Jak kurczę w Gliwicach, albo, albo jeszcze większe.